No właśnie, proszę Państwa, miasta dla mieszkańców czy mieszkańcy dla miast? Jak powinno to wyglądać? Jak powinny rozwijać się miasta, żeby były przestrzenią przyjazną dla ich mieszkańców? Bardzo ciekawa debata teraz przed nami na scenie głównej. Zapraszam wszystkich Państwa, którzy znajdują się w tej chwili w przestrzeni interaktywnej, rozmawiają z wystawcami, z partnerami wydarzenia. Warto tej debaty posłuchać. Poprowadzi ją pan dyrektor Mariusz Frankowski, dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Zapraszamy, panie moderatorze. A w rozmowie udział wezmą Michał Lejk, pełnomocnik prezydenta miasta Warszawy do spraw Nowego Centrum Warszawy, Lucjan Krzysztof Chrzanowski, prezydent Żyrardowa, zapraszamy serdecznie, i pan doktor Mirosław Grochowski, Akademicka Warszawa, Centrum Współpracy i Dialogu, Laboratorium Miasta, Wydział Geografii i Studiów Regionalnych Uniwersytetu Warszawskiego. Tę prezentację, a właściwie tę debatę zakończy krótka prezentacja pana doktora Grochowskiego, ale o to już zadba moderator. Zostawiam panów.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na debacie Miasta dla mieszkańców czy mieszkańcy dla miast w bardzo ciekawym gronie, wydaje mi się. Będziemy rozmawiać, jakby celem tej debaty jest rozmowa na temat dobrych praktyk w planowaniu usług dla mieszkańców, w trendach, ale też w potrzebach i wyzwaniach w tym zakresie, w kontekście oczywiście też wykorzystania środków unijnych. Ponad połowa mieszkańców Mazowsza dzisiaj zamieszkuje tereny zurbanizowane, ale też wiele osób z terenów wiejskich na co dzień działa, na co dzień korzysta też z infrastruktury i usług w pobliskich miastach. Miasta stają się bardzo istotnym elementem i też istotnym graczem na arenie międzynarodowej, podobnie jak regiony. Coraz większe znaczenie też odgrywa polityka skierowana wprost do miast. Nie jest przypadkiem to, że w którymś momencie komisja na poziomie, która zajmuje się w Komisji Europejskiej, dyrekcja zmieniła swoją nazwę, nie tylko na dyrekcję, która zajmuje się sprawami regionów, ale też miast. To było też podkreślanie roli miast. Zaczniemy od oczywiście największego miasta w Polsce, stolicy kraju i stolicy Mazowsza. Co trzeci mieszkaniec Mazowsza mieszka w Warszawie, 30%, 34%, 1,8.